Polskie zasoby złota są coraz większe. N B P realizuje konstytucyjne, ustawowe i patriotyczne zobowiązania. Razem budujemy siłę gospodarczą państwa polskiego i tworzymy rezerwy, które gwarantują bezpieczeństwo finansowe. Taki jest światowy trend. Takie są oczekiwania polskiego społeczeństwa. N B P w ciągu ostatnich pięciu lat zwiększył zasoby złota ponad trzykrotnie. Dzięki temu wynoszą one niemal trzysta sześćdziesiąt ton. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość polskiego pieniądza.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Obserwatora Gospodarczego. Dziś będziemy rozmawiać o rynku nieruchomości, rynku nieruchomości w Polsce. A moim i Państwa gościem w tej rozmowie jest pan Jarosław Sadowski, główny analityk Expandera. Dzień dobry panie Jarosławie.
Dzień dobry.
Panie Jarosławie, czy z polskim rynkiem mieszkaniowym jest wszystko w porządku?
No pewnie zależy, kogo zapytamy. Jeżeli zapytamy tych, którzy chcą kupić, no to powiedzą, że coś tu zdecydowanie jest nie tak, bo te ceny są z kosmosu. No jak zapytamy kogoś, kto chce sprzedać, no to powiedzą, że wszystko jest normalnie, wszystko jest tak, jak powinno być. I tak naprawdę jak popatrzyłem na różnego rodzaju dane, zmiany też innych czynników, które powiedzmy są w pewnym stopniu skorelowane z rynkiem nieruchomości, no to rzeczywiście można tutaj przytoczyć i argumenty, które poprą jedną i drugą stronę, bo mamy z jednej strony i bardzo mocne wzrosty, które no naprawdę wywołują czasami takie niedowierzanie wręcz, jeżeli chodzi o kupujących, którzy na przykład, nie wiem, sprawdzali sobie ceny rok, dwa lata temu, a ile to samo mieszkanie, czy takie samo mieszkanie kosztuje teraz, no to naprawdę to wywołuje czasami przerażenie. A z drugiej strony ci, którzy sprzedają, no pokazują jednak to, że te ceny mieszkań wcale nie oderwały się jakoś od realiów w tym sensie, że one rosły mniej więcej w bardzo podobnym tempie, jak rosła inflacja, w bardzo podobnym tempie, jak rosły wynagrodzenia, więc oni również mają swoje argumenty za tym, że te ceny, które są, to nie jest jakaś bańka, tylko że to jednak z czegoś wynika, z jakichś innych elementów, które mają też wpływ na to właśnie, jakie te ceny są.
No nie da się ukryć, że ostatni rok to jest wzrosty w tych największych miastach. Tutaj mam na myśli Warszawę, między innymi Warszawę i Kraków, to są wzrosty wyrażone w procentach dwucyfrowe i to tak mocno dwucyfrowe, bo ponad dwadzieścia procent. Nie da się ukryć, że wpłynął na to bezpieczny kredyt dwa procent. Uważa pan, że gdyby nie było tego kredytu, to te wzrosty cen nieruchomości, zakładam, żeby były, ale że byłyby poniżej stopy inflacji i realnie byśmy mieli spadek cen nieruchomości, czy jednak przeceniamy wpływ tego bezpiecznego kredytu dwa procent i te ceny mieszkań, ceny nieruchomości i tak by rosły dość dynamicznie?
Ja myślę, że trochę przeceniamy ten bezpieczny kredyt. On oczywiście miał wpływ, miał znaczący wpływ, ale to nie jest jedyny czynnik, który ma tutaj znaczenie na tym rynku. Choć wydaje mi się, że to wszystko działoby się pewnie trochę inaczej, chociaż jakby nie było tego programu, to wiele rzeczy mogłoby dziać się zupełnie inaczej. No ale mimo wszystko ten, chociażby ten sam wysoki wzrost wynagrodzeń, no on i też złagodzenie rekomendacji S, bo wyobraźmy sobie, że nie ma tego programu, ale inne rzeczy się zadziały, czyli zadział się znaczący wzrost wynagrodzeń, zadziało się złagodzenie rekomendacji, no więc tak naprawdę bardzo ciężko jest powiedzieć, co by się stało, bo mamy właśnie ten, ten wzrost wynagrodzeń z jednej strony, a z drugiej strony mieliśmy bardzo, wciąż w sumie mamy dość wysoki poziom stóp procentowych, więc no, mi się wydaje, że bez tego programu ten wzrost na pewno by był dużo mniejszy, albo by go nie było, no trudno powiedzieć. Mógłby być nawet, bo mieliśmy przecież nawet tendencję, taką leciutką tendencję spadkową, zanim ten program, zanim został ogłoszony, zanim nie zaczął, jeszcze nie ruszył, ale już jak, zanim został ogłoszony, czyli powiedzmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, druga połowa, no to było taka właśnie już, były podwyżki stóp procentowych, ta dostępność nagle bardzo mocno spadła i te ceny nawet minimalnie, minimalnie zaczęły spadać. No i potem nagle na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego było ogłoszone to, że będzie ten program, no i ceny nagle przestały spadać, potem zaczęły rosnąć. Więc ten program niewątpliwie miał duże znaczenie, bo on miał też tutaj kilka elementów nam się złożyło. Rzeczywiście sam program powodował to, że to oprocentowanie dwa procent, no ono naprawdę można powiedzieć jest rewelacyjne. My nigdy w historii nie mieliśmy, jeżeli chodzi o zwykłe kredyty hipoteczne, nie mieliśmy aż tak niskiego oprocentowania, więc to powodowało, że raty rzeczywiście były bardzo niskie, choć no częściowo to było powiedzmy rekompensowane tym, że raty były malejące, więc ta rata, gdyby była stała, byłaby jeszcze niższa, więc tutaj była jakaś taka trochę rekompensata, ale kolejna rzecz to nam się to złożyło z tym odłożonym popytem, który miał bardzo duże znaczenie też, bo ci młodzi, którzy kupowali pierwsze w życiu mieszkanie, no oni, zanim program ruszył, to oni właściwie nie mieli szans na kredyt. Stopy procentowe były tak wysokie, że oprocentowanie kredytów były momenty, że przekraczało nawet dziewięć procent, więc oni mieli albo bardzo niską zdolność kredytową, albo jej wcale nie mieli, więc te osoby musiały czekać. Czekały, aż spadną stopy procentowe, ale no okazało się, że zanim one spadły, to pojawił się ten program, który można powiedzieć, no też obniżał im oprocentowanie, więc z ich punktu widzenia można powiedzieć, że to była duża obniżka stóp procentowych. No więc jak te osoby nam się skumulowała, nam się duża liczba osób i nagle oni się wszyscy w jednym momencie rzucili do zakupów, no to sprzedający, widząc, co się dzieje, no oczywiście reagowali tym, że zaczęli podnosić ceny. I jakby tego było mało, potem mieliśmy jeszcze drugi taki, taki boom, można powiedzieć, listopad, grudzień, kiedy już było wiadomo, że te pieniądze się kończą. I znowu ci, którzy gdzieś tam mieli z tyłu głowy, że chcą za jakiś czas kupić, no pomyśleli sobie, za chwilę tego nie będzie, nie wiadomo, czy będzie kolejny program, czy nie, nie wiadomo, kiedy stopy procentowe spadną, więc szybko zaczęli się również rzucać takie osoby do zakupu i mieliśmy kolejną taką kumulację znowu, a to było jeszcze, może ta kumulacja nie była aż tak duża, ale rynek był już bardzo wyprzedany, tych mieszkań było już niewiele, no więc no, jak to zwykle bywa, jak jest niewielka podaż, a duży popyt, no to ceny wtedy automatycznie mocno rosną i to był właśnie jeden z tych czynników. No ale też pamiętajmy o tym, że dane B I K u pokazują, że to nie tylko był bezpieczny kredyt dwa procent, że to był tak naprawdę sześćdziesiąt procent, czyli powiedzmy no trochę ponad połowa to był ten bezpieczny, reszta no to były zwykłe zakupy albo za kredyt, albo za gotówkę, zakupy inwestycyjne, więc on miał duże znaczenie, no ale to, to nie było wszystko, to nie było dziewięćdziesiąt procent, to było tylko sześćdziesiąt procent, więc mimo wszystko ten wzrost wynagrodzeń też miał bardzo duże znaczenie i on również powodował, że ten taki zwykły popyt, można powiedzieć, również się pojawił i połączenie tych elementów wszystkich do tego, no właśnie te, te wynagrodzenia, one mają też duże znaczenie w tym sensie, że jak ktoś kupuje mieszkanie, no to on, no cena wiadomo, że ma znaczenie, ale tak w ostateczności, jak to nie jest jakiś inwestor, który kupuje za gotówkę, tylko zaciąga kredyt, to my patrzymy na ratę i sobie zastanawiamy się, no ile, jaką ratę jestem w stanie zapłacić przy tym, przy tych dochodach, jakie mam. No i gdzieś tam mi wychodzi jakaś kwota, nie wiem, załóżmy trzy tysiące na przykład, no i sprawdzam, co jestem w stanie za to kupić. No i jak się przychodzą takie osoby do deweloperów, do sprzedających, no to oni widząc, co się dzieje, na jakie kwoty godzą się klienci, no dostosowują automatycznie ceny, więc pewnie bez tego programu może mielibyśmy taką bardziej stabilizację, może przez jakiś czas by spadały, później dopiero by zaczęły trochę te ceny rosnąć i pewnie wolniej, więc podejrzewam, że no na pewno wzrost byłby mniejszy, ale z drugiej strony no patrząc na to, co się dzieje z wynagrodzeniami, to w dłuższym okresie to te ceny i tak pewnie by wzrosły, bo one mniej więcej jednak w długim okresie no, są skorelowane z tym, powiedzmy, jakie mamy wynagrodzenia, plus jest to modyfikowane jeszcze przez właśnie poziom stóp procentowych, więc być może póki te stopy procentowe byłyby na wysokim poziomie, to jeszcze ten wzrost byłby niewielki, no ale prędzej czy później te stopy procentowe zostałyby mocniej obniżone, więc no być może ten wzrost by się przesunął nam na przykład na dwa tysiące dwudziesty czwarty czy dwa tysiące dwudziesty piąty, trudno powiedzieć, kiedy jakieś większe obniżki stóp procentowych się pojawią, no ale prędzej czy później te wzrosty by się pojawiły.
Powiedział Pan o długim okresie. Ja bym chciał, chciał Pana zapytać o nieco krótszym okresie, a mianowicie jakie są Pana zdaniem perspektywy do dynamiki cen mieszkań na ten rok, na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok? Bo z jednej strony to, co pan powiedział, był bardzo duży popyt w zeszłym roku i duża część tych potrzeb mieszkaniowych została zaspokojona, więc co w pewien sposób się nasuwa, że w tym roku ten popyt może być mniejszy. No ale jest jeszcze druga strona medal, medalu. Mamy raz presję kosztową, która siłą rzeczy podwyższa ceny nowych mieszkań, a drugą rzecz to jest zmniejszona podaż ze strony deweloperów. Jak to wszystko się poskłada nam w całość? A no i jeszcze mamy zapowiedź nowego programu, e, który ma być swoistą kontynuacją bezpiecznego kredytu dwa procent. Jak pan uważa, jak to się nam wszystko to poskłada do całości? E, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to znowu będą dwucyfrowe w procentach wyrażone wzrosty cen mieszkań, czy może jednak ta sytuacja się trochę ustabilizuje i te wzrosty będą niższe?
No mi się wydaje, że wciąż prawdopodobne są wzrosty, aczkolwiek ja obstawiam, że będą dużo, dużo niższe. Choć bardzo trudno mi jest w tej chwili prognozować, bo jest dużo tych kluczowych czynników, tutaj jeszcze powiedzmy nic nie jest przesądzone, tak można to powiedzieć, bo ten program niby jest ogłoszony, no ale tak naprawdę jeszcze sporo podejrzewam, że może się zmienić, więc też kluczowe będzie, jaki będzie ten ostateczny kształt uchwalonych przepisów. No ale ten, ten program, powiedzmy też jego kształt nawet obecny, który jest ogłoszony, on sugeruje, że jednak ten wpływ będzie mniejszy, dlatego że co prawda na pierwszy rzut oka on wydaje się bardziej atrakcyjny, bo tam mamy to oprocentowanie zero procent, jeden czy półtora, no ale kluczowe jest to, że tam jest ograniczenie kwoty, która ma być, może być objęta tym obniżonym oprocentowaniem. No i ta kwota już jest zdecydowanie mniejsza niż była w tym bezpiecznym kredycie, bo tam mieliśmy właściwie do pięciuset czy sześciuset tysięcy, w zależności od tego, czy singiel, czy, czy rodzina. Teraz mamy w przypadku singla tylko dwieście tysięcy, w przypadku rodziny no już te kwoty są większe, czterysta, pięćset, w zależności od tego, ile jest, czy są dzieci, ile ich jest. No ale mimo wszystko sześćset tysięcy dopiero przy trójce dzieci, a takich rodzin no jednak nie jest zbyt dużo, więc wydaje mi się, że wpływ tego programu będzie mniejszy. Więc to jest jeden z tych elementów, które sugeru-, który sugeruje, że takich wzrostów raczej się, że tak mocne wzrosty się nie powtórzą. Kolejna rzecz, no właśnie wiele osób, która planowała już zakup pierwszego w życiu mieszkania, już tych zakupów dokonała. Oczywiście program pozwala też na zmianę mieszkania, ale to tylko też w przypadku rodzin z trójką dzieci. Już wspomniałem, że takich rodzin nie ma zbyt wiele, a nawet jeżeli, jeżeli jeszcze dodatkowo należy dodać, że wiele z nich już ma, powiedzmy, duże mieszkanie, więc tu obstawiam, że skala nie będzie jakaś bardzo duża, jeżeli chodzi o ten program. Kolejna rzecz, też nie wiadomo co z stopami procentowymi, bo one też mają ogromny wpływ na to, jak mogą zmienić się ceny. No i tu prognozy też są bardzo rozbieżne, bo są ekonomiści, którzy prognozują, że w ogóle nie zobaczymy żadnych obniżek stóp procentowych, no a są też prognozy, które mówią, że mo-, mogą być mniej więcej dwie, powiedzmy, obniżki łącznie o pół punktu procentowego. No więc takie obniżki no już miałyby znaczący wpływ, powiedzmy, na, na wysokość raty, na dostępność kredytów, chociaż Wciąż oczywiście to oprocentowanie byłoby dość, dość wysokie, wciąż byłoby takim czynnikiem, który jednak nie napędzałby jakoś bardzo mocno, no bo nie oszukujmy się, oprocentowanie na poziomie sześć i pół procent to wciąż jest bardzo wysoki poziom, zwłaszcza jak sobie porównamy do poziomów trzy i pół, cztery procent, cztery i pół, no to sześć i pół to jest naprawdę wciąż wysoki poziom, a teraz no, jeżeli by się stopy nie zmieniły i to oprocentowanie pozostałoby na poziomie ponad siedmiu procent, no to też nie sprzyja jakoś bardzo, bardzo mocno zakupom. Więc wydaje mi się, że jeszcze kolejna rzecz właśnie kluczowa to są wynagrodzenia. Też mamy bardzo mocny, przynajmniej wydaje się tak, że będzie bardzo mocny wzrost wynagrodzeń, przynajmniej tego wynagrodzenia minimalnego aż o osiemnaście procent to wynagrodzenie nam rośnie rok do roku w przeliczeniu już na kwotę netto, więc inne wynagrodzenia te wyższe pewnie też będą reagowały, może nie aż tak mocno, ale podejrzewam, że również będzie mocny wzrost wynagrodzeń. No więc on, te wszystkie czynniki jak gdyby wpływają na to, że te ceny dalej mogą rosnąć, ale no wydaje mi się, że już nie tak mocno, jak to było w, w ubiegłym roku. Ale tu muszę dodać też taki e, zabezpieczający <laughs> disclaimer, dlatego że e, już działam na tym rynku naprawdę bardzo długo i, i już ta historia nauczyła mnie tego, że rzeczywiście wszystko czasami wydaje nam się, że wszystkie czynniki e, uwzględniliśmy, no ale jednak e, rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Jest wiele rzeczy, które naprawdę mają czasami kluczowe znaczenie, my ich nie dostrzegamy, dopóki one się nie wydarzą, czy jakoś nie zaczną naprawdę bardzo mocno oddziaływać na, na rynek, więc też podejrzewam, że te wzrosty nie będą trwały wiecznie. W pewnym momencie ten trend wzrostowy no po prostu się zmieni na trend spadkowy, tylko no, nikt nie wie dokładnie, kiedy to nastąpi. I przeważnie nawet te czynniki, które nam się wydają zagrożeniem, to w ostateczności okazuje się, że coś zupełnie innego się wydarza i coś zupełnie innego, co wcześniej nawet być może było widoczne, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, jak to jest, jakie, jak to ma duże znaczenie. Więc być może to będzie na przykład jakiś czynnik, który bardzo mocno podwyższy nam bezrobocie, co oczywiście byłoby bardzo negatywną dla całej gospodarki informacją. No i to też by spowodowało, że ludzie nagle zaczęliby się obawiać zaciągać kredyty hipoteczne. Część może byłaby zmuszona sprzedać mieszkanie, które jakiś czas temu kupiła. I to mogłoby też właśnie znacząco obniżyć cenę. Ale jaki to mógłby być czynnik? No, teraz myślę, że tego nie wymyślimy. Kryzysy po prostu taką mają naturę, że one się nagle pojawiają niespodziewanie, działają dość szybko, chociaż ceny mieszkań raczej gdy rosną, rosną szybko, spadać raczej spadają dość powoli. No ale te czynniki właśnie one nagle się pojawiają zwykle, które powodują taki początek trendu spadkowego, więc no też nie chciałbym tutaj zostawić takiego hura optymizmu, żeby wszyscy myśleli, że to wiecznie będzie rosło do nie wiadomo jakichś poziomów. Podejrzewam, że w pewnym momencie ten trend zostanie przerwany, ale nie wiemy w tym momencie, kiedy to się stanie i co dokładnie ten, ten trend przerwie, ale myślę, że trzeba być na to przygotowanym, zwłaszcza jeżeli ktoś właśnie podejmuje no, takie decyzje finansowe, które o bardzo dużym znaczeniu, bo zakup mieszkania no, to jest kilkaset tysięcy złotych, nawet w największych miastach może być ponad milion złotych, więc też przy obecnym poziomie stóp procentowych te raty wynoszą kilka tysięcy złotych, więc trzeba gdzieś z tyłu głowy mieć, podejmując taką ważną decyzję, że no nie zawsze musi być tak, jak jest teraz i że za chwilę coś może się wydarzyć, co spowoduje, że ta sytuacja bardzo mocno się zmieni i tego też trochę nas nauczyły te, te mocne podwyżki stóp procentowych. Byliśmy przyzwyczajeni do tego, że mamy niemal zerowe stopy procentowe, a nagle one wystrzeliły i mamy w tej chwili na, wciąż bardzo wysoki ten poziom i to naprawdę trwało bardzo krótko, od tych poziomów zerowych do powiedzmy do poziomów ponad sześciu procent, więc czasami bardzo szybko ta sytuacja może się zmieniać.
No, sy-, sytuacja nam z tymi stopami to się w ciągu roku mniej więcej zmieniła, więc to był faktycznie bardzo, bardzo szybka sytuacja.
Dokładnie.
Mi taki czynnik przychodzi na myśl, aczkolwiek to nie jest, żeby było jasne, to nie jest czynnik bardzo odkrywczy, bo o tym mówią dosłownie wszyscy. I też miałem takie pytanie do pana zapisane, więc już pozwolę sobie je zadać. E, demografia. Wydaje mi się, że i o ile tutaj trochę pozwolę sobie na, na, na wyrażenie swojej opinii, o ile wydaje mi się, że w tych dużych miastach, tych dużych ośrodkach miejskich jak Warszawa, Kraków, Poznań, to ta demografia, e, za szybko, te zmiany demograficzne nie będą odczuwalne, tak wydaje mi się, że w tych mniejszych ośrodkach miejskich typu, e, strzelam, e, Inowrocław, Gniezno, około stu, Włocławek, Grudziądz, w takich ośrodkach miejskich około stu tysięcy mieszkańców, e, te zmiany demograficzne na rynku nieruchomości mogą być już szybciej widoczne i uważ-, jak to wygląda? Ma pan dane na ten temat, że faktycznie, które by potwierdzały to, że, że w tych mniejszych ośrodkach miejskich te, e, zmiany demograficzne już wpływają na, na rynek mieszkaniowy?
No one dopiero zaczynają. Rzeczywiście moim zdaniem to akurat już jest przesądzone i tu wydaje mi się, że nic nie jesteśmy w stanie zmienić i za chwilę ten rynek nieruchomości to naprawdę już wcześniej mówiliśmy o przyszłości, a teraz to już jest kwestia moim zdaniem roku, dwóch, góra trzech lat, kiedy to naprawdę będzie miało ogromne przełożenie, w tym sensie, że duże miasta, te, które się rozwijają, w których właśnie jest praca, w których są wyższe dochody, one przyciągają i osoby z właśnie innych części Polski, przyciągają imigrantów, więc nawet jeżeli mamy powiedzmy te problemy demograficzne, to one w jakiś sposób w tych największych miastach są rekompensowane właśnie osobami, które do tych miast przybywają, imigrantami zarówno wewnętrznymi, jak i zewnętrznymi, czyli z zagranicy. Ale właśnie w tych miastach mniejszych albo w niektórych przypadkach nawet, nawet większych czy średniej wielkości, no tam ten czynnik nie działa i tam właśnie te programy, problemy demograficzne, one bardzo szybko się ujawnią, bo teraz właśnie powoli już odchodzą osoby urodzone w tym powojennym wyżu demograficznym i oni zwalniają mieszkania, powiedzmy ich dzieci, wnuki te mieszkania dziedziczą, tylko problem za chwilę się pojawi taki, że no, z tymi mieszkaniami nie będzie co robić, bo tam nie będzie po prostu mieszkańców, którzy, którzy chcieliby to mieszkanie kupić, czy chci-, którzy chcieliby je wynająć, więc te mieszkania powoli, stopniowo będą moim zdaniem traciły na, na wartości. No w pierwszej kolejności te w, oczywiście na jakimś tam najgorszym stanie albo w najgorszych lokalizacjach, no ale stopniowo z roku na rok będzie się okazywało, że coraz więcej jest tych, tych wolnych, pustych mieszkań, a jeżeli jest dużo, dużo pustostanów, no to wtedy wiadomo, że kupujący zdają sobie z tego sprawę, widzą mnóstwo ogłoszeń, są w stanie wynegocjować dużo lepsze ceny, więc myślę, że to już się nie zmieni. Trochę były jeszcze w ostatnich latach nadzieje, że może ta praca zdalna, że może ludzie będą właśnie przez te wysokie ceny uciekali do mniejszych ośrodków. Być może w niektórych przypadkach jest to możliwe, tych, które są na przykład zlokalizowane w niedużej odległości jakiejś dużej aglomeracji. No to wtedy jak najbardziej jest to możliwe. W części zawodów teraz ta praca zdalna niemalże w pełni właściwie jest, jest możliwa, więc tam być może tak, ale jeżeli jest to jakieś miasto, które jest oddalone od dużego ośrodka, no to tam nie widzę żadnej nadziei niestety na to, żeby tam te ceny były w stanie się utrzymać. Będziemy mieli taki rynek dwóch prędkości, można powiedzieć, że duże miasta, tam te ceny będą powiedzmy rosły, albo jeżeli będzie pogorszyć się sytuacja, będą w miarę stabilne, a w tych ośrodkach wyludniających się, no tam właściwie jest tylko i wyłącznie jeden kierunek możliwy, czyli taka stagnacja, czy nawet albo duże spadki, albo taka stagnacja, bo po prostu ktoś, no z, z cenami mieszkań też jest tak, że jak się przyzwyczaimy do jakiegoś poziomu, to bardzo ciężko jest nam zaakceptować to, że musimy, nie wiem, obniżyć o na przykład sto tysięcy złotych cenę, więc to mm, działa taki mechanizm zapadki, można powiedzieć, że musi minąć pół roku na przykład, zanim pierwszą obniżkę jakąś większą zrobimy, potem może musi mieć znowu pół roku, żeby znowu kolejną obniżkę wprowadzić. To tak po, powoli, powoli moim zdaniem e, będzie bardzo duża różnica właśnie w cenach małych, tych, tych właśnie wyludniających się miastach, a w tych dużych, i te różnice no, teraz już są znaczące, ale moim zdaniem one będą dużo, dużo większe w przyszłości.
A jak jeszcze mam ostatnie pytanie do pana w kontekście właśnie tych spadających cen mieszkań w jednej części Polski, tej jednej prędkości rosnących cen mieszkań w dużej, w dużych miastach. No, nie da się ukryć, że Polacy bardzo lubują się w inwestowaniu w nieruchomości. Część kupuje je, żeby one sobie stały odłogiem i, i zyskują, zyskiwały na wzroście wartości. Część Polaków kupuje je, żeby te mieszkania wynająć. Jak obecnie wygląda sytuacja, jeśli chodzi o rentowność najmu nieruchomości? Jak to się zmieniło? Ponieważ widziałem, Expander wydał jakiś czas temu statystyki na ten temat, to w niektórych miastach to naprawdę nie wyglądało kolorowo. To tak naprawdę stopę zwrotu można lepszą osiągnąć z obligacji Skarbu Państwa, które, no nie oszukujmy się, są nieco bezpieczniejszym aktywem aniżeli e, mieszkanie na wynajem.
Tak, ta moda na wynajmowanie mieszkań, ona się zaczęła wtedy, kiedy rzeczywiście to przynosiło dużo wyższe zyski niż, niż lokata bankowa, czy niż obligacje, czyli właśnie w momencie, kiedy mieliśmy no, te zerowe stopy procentowe, kiedy na lokacie mieliśmy, nie wiem, zero przecinek jedna dziesiąta procent na przykład, a wtedy właśnie rentowność takiej inwestycji no, co, co, co roku nam przynosiło właśnie powiedzmy cztery, pięć, sześć procent w zależności od miasta. I wciąż powiedzmy tutaj jakoś bardzo dużo się to nie zmieniło w, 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 od tamtego okresu. Wciąż powiedzmy to jest około, w tej chwili około pięć procent netto, już po uwzględnieniu podatku, tych wszystkich kosztów związanych z zakupem, z odświeżaniem i tak dalej. No więc jak porównamy to...
I przy założeniu, przy założeniu, że mamy cały rok wynajęte, czy...
Tak, no właśnie, ale przy, jeszcze przy dodatkowych założeniach, że przez pełne dwanaście miesięcy to mieszkanie jest wynajęte, jeszcze dodatkowo, że nie mamy dodatkowego kosztu w postaci kredytu, czyli zakup jest w pełni za gotówkę. Gdybyśmy uwzględnili właśnie, że nie wiem, jest miesiąc puste, czy, czy dwa miesiące, albo że jeżeli do tego jeszcze potrzebujemy kredytu, no to wiadomo, że ta rentowność będzie wtedy, wtedy niższa. No ale z drugiej strony właśnie ci, którzy teraz można powiedzieć zainwestowali w, w takie mieszkania, no z jednej strony można powiedzieć, że ta rentowność samego wynajmu nie jest jakoś bardzo wysoka. I rzeczywiście nawet lokaty bankowe mieliśmy, nie wiem, na siedem procent, czy obligacje skarbowe, które przy wysokiej inflacji potrafiły momentami mieć oprocentowanie rzędu, nie wiem, piętnastu do osiemnastu procent nawet. Ale z drugiej strony właśnie mamy tutaj też ten drugi mechanizm, to znaczy to mieszkanie zyskuje na wartości, jeżeli oczywiście ceny rosną, więc ten ubiegły rok no, był dla takich osób bardzo dobry, bo mieliśmy średnio powiedzmy około szesnaście procent wzrostu ceny mieszkania i do tego jeżeli dojdzie nam jeszcze te pięć procent netto z wynajmu, no to już ten zysk naprawdę wygląda bardzo, bardzo atrakcyjnie, choć oczywiście należy dodać, że ta wartość mieszkania, no ona jest trochę wirtualna, bo kluczowa będzie w momencie, kiedy będziemy to mieszkanie też sprzedawać. To na giełdzie często się o tym mówi, że to ile teraz jest warte, to, to, to jest tylko tak naprawdę połowa, bo kluczowe będzie właśnie to, ile będzie warte, jak będziemy sprzedawać. I w przypadku mieszkań moim zdaniem jest podobnie, należy to traktować tylko jako takie wirtualne zyski, bo no nie wiadomo, nagle też ta sytuacja może się zmienić i może się okazać, że jednak ceny zaczną spadać, więc ale no właśnie, żeby też nie popadać tutaj właśnie w jakąś, w jakieś takie skrajności, to, to warto o tym pamiętać, że to nie jest tylko zysk z wynajmu, więc myślę, że te osoby, które dokonały takich inwestycji, na pewno nie żałują tego, bo, bo łączne te dwa elementy powodują, że, że nie czują, nie czują się tutaj jakoś poszkodowane.
No tak, od dwa tysiące piętnastego roku z danych Głównego Urzędu Statystycznego wynika, że ceny nieruchomości wzrosły o prawie osiemdziesiąt procent, więc no trudno uważać, żeby te osoby były poszkodowane. Moim i Państwa gościem był pan Jarosław Sadowski, główny analityk Expandera. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.